No sorry. Wszechpośredniczka łaski, mistrzyni życia duchowego. No dobrze, ja to wszystko akceptuję i to jest piękne i cudowne, tylko jakbym tego nie odkrył, że to jest mama, to bym nie odkrył tego, że to jest róża duchowna, wszechpośredniczka łaski i tak dalej.
Tak! Tak! A wieża Dawidowa? No, ksiądz zapomniał.
I z kości słoniowej też.
Właśnie, ksiądz nie pamięta nawet.
I z kości słoniowej też wierzą.
No.
I Domie Złoty. Ale mama to jest mama.
No.
I tego się będę trzymał. No. Dziękuję.
Ja się trochę nie zgodzę jak zwykle, bo mama to jest tak, że y, to jest taka pozycja, że mamę można, nie wiem, przechytrzyć, mamę można naciągnąć, mamę można...
No to jak się jest takim wyrodnym synem, to można mamę przechytrzyć, no.
Każde dziecko próbuje jakoś mamę zmanipulować.
No ja też próbowałem, jak mama mówiła nałóż czapkę, no to ja dochodziłem za winkiel i czapkę zdejmowałem, nie?
No. I...
To wiadomo.
Tak.
Na złość mamie robiłem, nie? To, to, to oczywiste.
Dla, dlatego powinno być mama i królowa, a nie mama sama.
No właśnie dlatego królowa, tak jak powiedziałem, dlatego królowa, bo mama, mama dlatego, że królowa.
Nie sama mama. No właśnie.
I amen.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Po drugiej stronie ulicy. Ksiądz Damian.
Piotr?
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o książce Scotta Hahna Maryja, Mama i Królowa. Z racji na przeżywany w Kościele miesiąc maryjny, jak i również na zbliżający się Dzień Matki. Też chcielibyśmy tak w ten sposób uczcić ten czas z wdzięcznością dla naszych matek. I ta książka, o której będziemy rozmawiać, jest książką szczególną. Dla mnie przede wszystkim z tego powodu, że jest napisana przez byłego protestanta i jest opisem tak naprawdę jego drogi, którą on przeszedł. Jak wiemy, protestanci nie wierzą w taki sposób jak my w Matkę Bożą, nie uznają jej takiego szczególnego orędownictwa, nie uznają dogmatów związanych z Matką Bożą, więc też szczególny jest właśnie, szczególna jest właśnie ta droga, którą przeszedł Scott Hahn i przeszedł tą drogę też w sensie życiowym, bo też pisze o swoich doświadczeniach.
No, zarzucają nam protestanci też to, że my za bardzo wręcz ubóstwiamy Maryję. No i jest to poniekąd słuszne, jeżeli rzeczywiście byśmy Maryję przedkładali tak jakiegokolwiek świętego, byśmy przedkładali ponad Pana Boga. To byłoby to słuszne, ale oczywiście my czcimy Maryję nie jako boginię, tylko czcimy jako po prostu mamę. Więc myślę, że jest to jak najbardziej uzasadnione.
z naszego punktu widzenia, żeby Maryi taką cześć oddawać. Ta droga rzeczywiście skomplikowana, droga wiary w ogóle na początku. On Maryję odkrywa na samym końcu tej swojej drogi odkrycia Kościoła katolickiego. Na początku nawraca się w ogóle do Boga i odkrywa akurat Pana Boga, odkrywa Chrystusa w Kościele protestanckim, więc też trzeba tutaj oddać, że to był ważny moment jego życia, że świadomie do tej wiary, można powiedzieć, nawet podchodzi do tej wiary trochę jak, jak biblijny Szaweł. Jest bardzo gorliwy, że ta gorliwość rzeczywiście o Jezusa, gorliwość o, o tą czystość wiary go pożera wręcz.
Mhm.
Nie? Więc był taki moment nawet, że kiedy przeżył to swoje nawrócenie na protestantyzm, że pokłócił się ze swojej świętej pamięci babcią, a nawet ją uwolnił. Świętej pamięci babci zerwał z rąk różaniec, ten różaniec porwał, mówiąc, że wyzwala ją z okowów katolicyzmu, z opresji katolicyzmu.
Też myślę, że właśnie Mama i Królowa w tytule tej książki jest dla nas takim też miejscem do zastanowienia się, ponieważ Scott Hahn przeszedł tą drogę protestantyzmu i dlatego w inny sposób, myślę, odkrył Matkę Bożą niż odkrywa ją katolik wychowany w Kościele katolickim, z racji na to, że możemy mieć takie, taki dystans do Matki Bożej. Ogólnie też w historii Kościoła raczej w jakichś pismach przytacza się taki właśnie dystans do, do tajemnic Bożych, taki trochę dystans do tego, co jest święte, chociaż jak wiemy, Pan Bóg chce być blisko i tak samo Maryja, która również chce być mamą i jest mamą z ustanowienia samego Pana Jezusa. I też myślę, że warto powiedzieć o tym doświadczeniu, które Scott Hahn miał na początku, które było dla niego takim wyjściem do tego, żeby zastanowić się nad, nad mamą, nad matką, bo tak jak wiemy w książce jest taki moment, gdy będąc młodym chłopcem, szesnastoletnim, jak sam o sobie pisze, chciał być wciąż fajny i w konkretnej sytuacji wstydził się swojej matki, ponieważ chciał, żeby ona...
Nie narobiła mu obciachu.
Tak, po prostu. Czyli myślę, że takie doświadczenie, które każdy z nas gdzieś tam jako nastolatek odczuwał, że chcąc być fajnym, gdzieś tam nie uważaliśmy, że może nasi rodzice są fajni. I tak też myślę, że to jest takim punktem wyjścia do tego, że on później sobie przypominając to doświadczenie, chce zadbać o tą swoją mamę, którą otrzymał od Boga.
Tak, myślę, że te słowa, które powiedział do niego tata tego samego dnia, po tym, no właśnie, Przepraszam, że się uśmiechałem wcześniej. Możecie potem policzyć, ile razy powiedzieliśmy właśnie taki konkurs. Kto znajdzie prawidłową odpowiedź, to może będzie jakaś nagroda. I wybaczcie, mogą być jakieś tutaj w okolicy problemy z dźwiękiem, ale być może gdzieś jakieś rusztowania stawiają, bo jakieś mamy tutaj burzowe dźwięki.
Dużo się dzieje.
Dużo się dzieje wokół. Usłyszał od swojego, usłyszał od swojego taty słowa, żeby nigdy nie wstydził się swojej mamy. Myślę, że to jest taki punkt wyjścia też w naszych rozważaniach w ogóle o Maryi. Kiedy myślimy o Panu Bogu, to Pan Bóg też chce nam to powiedzieć, żebyśmy nigdy nie wstydzili się swojej mamy. On po to ją wybrał. Cała historia zbawienia zmierzała też do tego, żeby przygotować świat na przyjście Pana Jezusa. A jak przyszedł? Ano właśnie przez Maryję. Bóg wybrał dla swojego Syna mamę i to cudowną mamę.
Właśnie ksiądz wspomniał znowu właśnie o historii zbawienia, co jest też kluczowe w postrzeganiu tutaj autora, który przytacza często taką maksymę, czy może zasadę, którą przedstawił święty Augustyn, że Nowy Testament wyjaśnia Stary Testament i Stary Testament wyjaśnia Nowy Testament. I też ta droga ukazana jest właśnie w tej książce, która pokazuje tak zwaną typologię, czyli porównania Maryi do jej takich, można powiedzieć, obrazów, czy właśnie figur, tak się mówi, w Starym Testamencie.
Te typologie, które znamy też z naszych takich codziennych modlitw, czy z godzinek o, o Niepokalanym Poczęciu, czy, czy z litanii loretańskiej, które też szczególnie w maju rozważamy, kiedy Maryję nazywamy Gwiazdą Zaranną, Arką Przymierza, Bramą Niebieską. Arka Przymierza, jak to odnieść do Maryi? I Scott tutaj pięknie wyjaśnia, tak jak w Arce Przymierza były przechowywane tablice z dziesięciorkiem przykazań, była przechowywana różdżka Aarona, a także manna, którą Izraelici zbierali na pustyni, taką wyjaśnia, tak samo Maryja dla Jezusa była Arką Przymierza. To ona niosła tego, który rzeczywiście jest nowym Mojżeszem, nowym prawodawcą. Niosła tego, który sprawia, że ten ród Dawida wypełnia się obietnica, że potomek Dawida zasiądzie na tronie i nie zostanie odjęte to berło, tak jak czytamy nad Księdze Rodzaju już wcześniej. Berło od Juda, nie laska pasterska z pomiędzy jego kolan, aż nadejdzie ten, do którego one należą. I wreszcie manna, która była zapowiedzią tego, który sam o sobie powiedział, że jest chlebem życia. I tych obrazów możemy znaleźć setki, tysiące. I to jest niesamowite, jak całe Pismo Święte nie tylko nie umniejsza roli Maryi, a wręcz rzeczywiście naprawdę to, co czytamy też w dwunastym rozdziale Księgi Apokalipsy. Mówi o tej niewieście obleczonej w słońce, która na swojej głowie ma wieniec z dwunastu gwiazd.
I myślę, że to jest takie nietypowe dla tej książki, bo gdy po nią sięgałem, myślałem, że to kolejna książka o Maryi, ale czytając ją, zauważamy właśnie takie, można powiedzieć, trzy etapy. Tym pierwszym etapem jest doświadczenie autora, tego nawrócenia i tego odkrywania tego, kim jest mama ogólnie dla niego. Później jest właśnie ten etap taki biblijny, ponieważ myślę, że to jest taka gorliwość biblijna wyniesiona właśnie z protestantyzmu, gdzie poszukiwał tych odniesień w Piśmie Świętym.
Taka porządna gorliwość.
Porządna, taka, taka zdrowa. I ten ostatni etap to jest etap odkrywania, można powiedzieć, takiej codzienności, rzeczywistości wynikających z tego, co mówi Pismo Święte, bo bardzo fajnie tutaj też autor przytoczył tako, takie proste wyjaśnienie, czym jest dogmat, zaczerpnięte, to znaczy to jest wyjaśnienie po prostu papieża Benedykta szesnastego, który mówi, że dogmat jest po prostu w skrócie informacją z Pisma Świętego, czy, czy dosłownie rzecz biorąc bazuje na, na Piśmie Świętym i nie jest jakoś wymyślony przez Kościół, można powiedzieć, z niczego, z pustki jakiejś, tylko jest po prostu informacją zaczerpniętą z Pisma Świętego.
Mhm. Tak, jest to żywa interpretacja tego, tego słowa z Pisma Świętego, ale pojawia się problem tutaj i też sam Scott Hahn miał problem z jednym dogmatem, najmłodszym w Kościele, z dogmatem o wniebowzięciu Maryi.
Mhm.
Jest ciekawa historia, kiedy musiał się zmierzyć ze swoim profesorem, profesorem jeszcze protestanckim.
Hmm.
I on zadał mu pytanie, jak wytłumaczysz dogmat o wniebowzięciu Maryi, skoro nie ma o tym ani słowa w Piśmie Świętym? No właśnie, jakbyśmy my wytłumaczyli ten dogmat. <laughs>
Ja bym wytłumaczył, że wynika to przede wszystkim z niepokalanego poczęcia, choć to też jest sprawa trudna do, do zrozumienia. Chociaż sam, sam dogmat jakby mówi wprost o tym, że na mocy przyszłych zasług Jezusa Chrystusa Maryja została zachowana od grzechu pierworodnego. Później no, też dochodzi ten moment oczywiście decyzji Maryi, też przyjęcia tej misji, ale później to jest też konsekwencja tego, że, że, było, że Maryja była niepokalanie poczęta, że była przygotowana dla Zbawiciela, żeby przyszedł na świat i nas zbawił, więc na tych mocach, można powiedzieć, tego zbawienia trochę nam taka pozycja czasowa się, że cofa, to też jest tak nazwane ładnie łaską uprzedzającą, którą dostąpiła Maryja.
Ale to też jest właśnie te, ten dogmat dla mnie niepokalanego poczęcia jest wyjaśnieniem wniebowzięcia, ponieważ jak wiemy, grzech jest bezpośrednio związany ze śmiercią i nie dotyczy tylko kwestii duchowej, ale też można powiedzieć, tak w cudzysłów, zanieczyszczenia natury rzeczy ogólnie, zanieczyszczenia, można powiedzieć, świata, tego, że, że są choroby, więc jakby to też było konsekwencją, że Maryja nie umarła, ponieważ była bez grzechu, więc naturalną konsekwencją tej bezgrzeszności była, było wzięcie do nieba.
Ja myślę, że wspólnym mianownikiem tego dogmatu o niepokalanym poczęciu i też dogmatu o wniebowzięciu jest słowo miłość. Że Pan Bóg to uczynił z miłości do człowieka, z miłości do swojego stworzenia, z miłości wybrał Maryję, wybrał tą najpiękniejszą z kobiet, żeby została matką jego syna, dlatego, że tak chciał. Też przytacza, przytacza Scott Hahn ciekawą rozmowę z jednym ojcem karmelitą, którego usłyszał homilię w dzień niepokalanego poczęcia właśnie, kiedy ten ojciec mówi tak, że jeżeli miałbyś taką możliwość, żeby swoje dziecko zachować od grzechu, to czy byś tego nie zrobił?
Mhm.
Mówię, oczywiście, żebyś zrobił. My oczywiście takiej możliwości nie mamy, wiadomo, tak jak powiedziałeś, jesteśmy skażeni tym grzechem, ale Pan Bóg taką możliwość miał, dlatego to zrobił. Dlatego zachował swoją córkę jako matkę też dla swojego syna. To jest też niesamowite w Maryi. Maryja jednocześnie jest oblubienicą, matką, córką, naszą siostrą i matką, nie?
Mhm.
Więc to jest też niesamowity dar, niesamowite wyróżnienie też dla Maryi, dlatego że wiodła go do tego miłość. I też potem nie mógł się doczekać jej w niebie, dlatego z ciałem i duszą została zabrana.
No to tak, ja tak trochę się uśmiecham, bo można powiedzieć, że to jest takie, taka różnica trochę wyjaśniena, bo ja tak starałem się jakoś tam w miarę dogmatycznie, ksiądz tak bardziej życiowo i można powiedzieć związane z tym, co jest nam bliższe i, i myślę, że to też ta, ta książka odpowiada na takie dwie płaszczyzny tego, jak postrzegamy Maryję i że właśnie ksiądz bardziej mówił może o mamie, a ja bardziej o królowej. No tak jest, tak, paradoksalnie.
Paradoksalnie.
Ale myślę, że to też fajnie, fajnie w tym kontekście, że to jest takie właśnie spotkanie. I ta książka jest właśnie nietypowa, ponieważ odkrywa Maryję z każdej strony. I czytając ją, tak naprawdę autor poruszył wszystkie wątpliwości, wszystkie dogmaty, które można, nad którymi można się zastanawiać i warto się zastanawiać, bo myślę, że, że to też jest taka zachęta do tego, że że Scott Hahn przeszedł taką drogę od protestantyzmu i pokazuje też taki kierunek dla nas, katolików, żeby się zastanawiać jednak nad tym, w co wierzymy i w co Kościół podaje nam do wierzenia, bo to też ma w sobie wartość i to też ma w sobie taką, taką drogę, którą każdy z nas może przejść w stosunku właśnie w relacji do Matki Bożej. Więc myślę, że pod tym względem to jest taka książka dla każdego, chociaż mo- mogą być takie momenty dosyć trudne i jakieś skomplikowane biblijnie, ale, ale myślę, że, że warto.
Myślę, że no, o dogmatach autor mówi w sposób jasny. Myślę, że dla każdego zrozumiały, dla każdego będzie to bliskie, jeżeli będzie chciał postać Maryi odkrywać. Tak zarzuciłeś mi, w cudzysłowie oczywiście, <laughs> że tak trochę w tym ludzkim podejściu, takim, takim zwyczajnym mówię o Maryi, ale to prowadzi do, do, do tego, żeby odkryć, że Maryja dlatego jest moją królową, dlatego, że jest mamą.
Mhm.
Jak byliśmy mali, to przecież nasze mamy to były nasze królowe.
No tak.
I dlatego tak patrzymy też na Maryję, że Maryja jest dla nas królową, dlatego, że jest najukochańszą mamą.
Mhm.
I to jest w niej urzekające, to jest w niej najpiękniejsze, że dzięki niej możemy też w Jezusie znaleźć swojego brata. Że możemy odkryć, że naprawdę jesteśmy w okresie paschalnym też trwając dziećmi Bożymi.
No to też autor tutaj bardzo wyraźnie wspomina o tym, że cała Trójca Święta jest po prostu rodziną i, i wzajemna miłość Boga w trzech osobach jest obrazem tej rodziny, z której my czerpiemy, więc jakby też tym dopełnieniem jest ta Matka Boża dana nam przez Pana Jezusa. Więc to też jest ważne, żeby tak, tak rozumieć też Pana Boga jako właśnie tą miłość, która się udziela i też miłość rodzinną i też w tym darze Matki Bożej.
Teraz ja się uśmiechnąłem, bo znowu wracamy do tego, że ja <laughs> spłycam trochę wątek.
Dobrze, to za, zaczyna się coś dziać w końcu, jakieś dyskusje, tak.
Jakieś polemiki, dyskusje. Dobrze, i jeszcze tak na koniec ja myślę, chciałbym wrócić do tego, od czego też ta książka się zaczęła. To droga poszukiwania Maryi, czyli od różańca, który na początku został zerwany, ale jak autor sam zaznacza, ten różaniec, który zerwał, który był dla niego jakimiś pętami, okowami, zaczął odkrywać. I odkrywać jako modlitwę, która nie jest nudna, odkrywać jako coś, co jest rzeczywiście piękne, bo angażuje wszystkie zmysły. I rozważanie życia Maryi, ale życia samego Boga, życia Jezusa.
I ten różaniec nazywa, że kiedyś, no właśnie, były to okowy, a teraz jest dla niego korona albo kochające ramiona matki.
To tak też warto na koniec wspomnieć o tym, jak też zachęca autor do, do odmawiania różańca i dlaczego też różaniec może być tak postrzegany przez nas jako takie tak zwane klepanie tych zdrowasiek. Ale warto zaznaczyć, że to jest przede wszystkim taka modlitwa medytacyjna, w której wchodzimy w te tajemnice, które rozważamy. I to też prowadzi nas do tego, dla mnie takie coś, co odkryłem dosyć niedawno i też zastanawiając się o takim, nad takim właściwym miejscem Matki Bożej gdzieś tam w mojej duchowości, to bardzo do mnie przemawia takie wezwanie z nowenny do Matki Bożej Nieustającej Pomocy bodajże, który mówi o Maryi jako o mistrzyni życia duchowego. I to takie jest otwierające, ponieważ można mieć taki obraz Maryi jako tej, która została wybrana, w pewien sposób przeznaczona i trochę odegrała swoją rolę tak bez, bez jakiejś walki, bez tego, że tak musiało być po prostu, była łaska uprzedzająca, później, później musiała zostać Matką Bożą, musiała wytrwać pod krzyżem i jakby Pan Bóg, że tak powiem, tak bezpośrednio się nią posłużył, można by było wręcz gdzieś tam mieć wątpliwość o jakąś wolę Maryi, ale właśnie Kościół przypomina to, że ona też, że Matka Najświętsza walczyła ze wszystkimi pokusami i jakby dlatego jest mistrzynią, bo, bo te życie nie było wolne od, od takich wszystkich zagrożeń tego, że tak, też było związane z wiarą, z tym, z tą trudną sytuacją, więc to też jest dla mnie takie bardzo ważne, żeby w tej modlitwie różańcowej pamiętać o tym, że Maryja jest tą, która też służy takim doświadczeniem, można powiedzieć, tego, co sama przeżyła.
Od samego początku. I to, co zostawiła na swoim testamencie, kiedy mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek mój syn wam powie. Tak. Nas prowadzi zawsze za rękę. Wszystkie obrazy Maryi, najbardziej znany obraz, ja chociaż trochę mam jego fragment na sobie, Matki Bożej Częstochowskiej, kiedy ona zawsze wskazuje ręką na swojego syna, nie na siebie. Nie zajmuje jego miejsca, tylko zawsze prowadzi do niego. To jest niepiękne i no właśnie, nikt nam nie każe przecież gonić z różańcem, klepać te paciorku bezwiednie, tylko możemy zatrzymać się i każdą tajemnicę też pomedytować, rozważyć, jak to było z tym zwiastowaniem, dlaczego, jakie wątpliwości się w jej sercu rodziły. I odkryjemy, że Maryja naprawdę jest bliska każdemu z nas.
Też ksiądz wspomniał o tym, że Maryja wskazuje na swojego syna. To tak kończąc, też tak myślę jest w życiu, że matka Bardziej dba o innych niż, niż o siebie i to jest taka tajemnica każdej mamy, że, że się poświęca dla, dla swoich dzieci, dla swojego męża, czy ogólnie dla, dla świata, można powiedzieć, dla jakiejś swojej misji. I też tak kończąc, chcieliśmy, myślę, złożyć takie wspólne życzenia wszystkim mamom, wszystkiego dobrego i też chcielibyśmy, myślę, podziękować za wszelką właśnie taką służbę czynioną dla innych. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia po drugiej stronie ulicy.
Po drugiej stronie ulicy.